Hej, dzisiaj odcinek na szybko o tym, jak rozpoznać otwieraną tylną szybę w Renault Laguna trzy. Zapraszam. Najłatwiej rozpoznamy to po takich wypustkach. A te wypustki to jest mocowanie dodatkowych teleskopów do naszej otwieranej tylnej szyby. Jeżeli to widzicie, to znaczy, że auto ma już otwieraną tylną szybę. Tutaj mamy też takie podcięcie do łapania. A otwieramy to tutaj. Tutaj mamy dodatkowy przycisk i w tym miejscu jest przycisk do otwierania tylnej szyby. Centralnie oczywiście otwieramy standardowo. Czyli naciskamy tutaj. Szyba nam podskakuje i lecimy do góry. Bardzo wygodna sprawa. A teleskopy, jak widzicie, mocowane są tutaj, tutaj. Warto też pamiętać o tym, żeby tą klapą nie trzaskać, tylko ją zamknąć i lekko docisnąć. I już, już jest zamknięte. No i co? Taka drobnostka, a bardzo ułatwia wkładanie różnych przedmiotów drobnych do bagażnika, szczególnie jeżeli stoicie gdzieś, gdzie ciężko jest otworzyć klapę całkiem do góry. Jeżeli filmik się przydał, rzućcie lajka. Jeżeli chcecie więcej, zapraszam do subskrypcji. I na dziś to wszystko. Dzięki. Cześć.